Wojciech Figurski, szkoleniowiec Jezioraka Iława. No panie trenerze, jakbyśmy chcieli ocenić to zwycięskie spotkanie tutaj w Kisielicach?
Uważam, że to było no, jedno z najtrudniejszych naszych spotkań w tej rundzie. Olimpia Kisielice, no, widać, że, że na wiosnę jest to zupełnie inny zespół. Postawili nam y, ciężkie warunki. No. Y, dobrze, dobrze weszliśmy w mecz, zarówno w pierwszą połowę, jak i w drugą, kiedy szybko y, zdobyliśmy bramki, no ale no niestety nie ustrzegliśmy się błędów w defensywie. Ten brak Krzyśka Kresina był aż nadto widoczny. Przeciwnik stworzył sobie kilka sytuacji, no, po których minimum tą jedną bramkę powinien strzelić, ale no, na szczęście te, te <laughs> szczęście było dzisiaj po, po naszej stronie, także no, cieszy to, że, że no, kolejny mecz udało nam się zagrać na zero z tyłu, no aczkolwiek więcej w tym dzisiaj było zasługi no, nie, nieskuteczności przeciwnika, jak, jak naszej skonsolidowanej defensywy.